Kurwa. Ale porzucenie Thresha to...
Jest bardzo dobre i silne.
Ja pierdolę. Granie z Filipem, nie, po prostu kurwa, odgłos jakby go stary zapinał w dupę.
Dobra, idź.
Tamara lubi moje zdjęcia, dobra dupa może jakaś.
Wszystkie dziewczyny o imieniu Tamara wyglądają, jakby się wychowały w tartaku.
Samara. Samara to ta laska.
A Samara to wyszła ze studni.
No.
Już w ogóle.
Czekaj, dobra, patrz i daj mi speeda.
Smok za trzydzieści sekund.
Adam, patrzysz, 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 Patrz jak lecę!
No, patrzę. No patrz, kurwa!
Kurwa!
Jak się wjebał!
Kepa nie!
Dobra, Kibi, powiedzmy, że tego nikt nie widział. Tylko twoje nagranie. Nawet ja się przyglądałem na tego botlane'a, nie? <laughs> Mówię, kurwa, ciekawe co tam się stanie.
Nie no, Knyras niedługo siedemnastka wbija, więc...
Już miałem siedemnaście.
sto lat, sto lat.
Bez kitu, sorry, przepraszam. Serio, przepraszam teraz.
Wiesz, gdzie mam twoje przeprosiny?
<laughs>
Too easy.
Panowie, przeżyłem kryzys.
Wieku średniego?
Średniego?
Nie. Poszedłem do Biedronki i nie było tam tortilla pancho. Kurwa mać.
Do krzaków, do krzaków, do krzaków. Do krzaków tych. I skok!
Kurwa, nie mogłem.
Już rzucę spek.
Ej, co jest? Kto mi zrobił dziobaczki?
Kto mi zapierdolił moje dziobaczki?
Co Finasza i Ferbacha za dużo.
Kto jadł mój miodek? <laughs> Kto jadł moją owsiankę?
O, elo mord.
Spoko, spoko, dobra. Filip!
O, znowu lagi!
Zajebista zabawa.
Ten, ten tam
Żałosne, żałosne. Przepraszam, nie jesteśmy na ty.
Jo, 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 proszę granata! Jo, krasna tri! Jo, krasna tri, krasna tri, ja, ja ciebie słyszę!
Nie strzelaj, Jaroskie, Jaroskie, nie strzelaj! Nie strzelaj!
Krasna tri, krasna tri, proszę
No pogody, no pogody!
Co jej się dzieje?
Patrz, patrz, patrz jaki bóg, patrz jaki bóg. Jadę przez bezrzecze. Wycinam ludzi. Jestem Leroy Scyzoryk.
Ten silniczek z tyłu.
Legendary Floating Draven. Elo strzał. Ty ciekawe, czy mogę odpalić ją.
Jezu, co ty... Czemu?
Taki bóg z latarnią tresza. Kipi, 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 kipi.
No.
A teraz za mną! Szybciej!
Szybciej.
Na barona! Drużyno! Prowadzę was do zwycięstwa!
<laughs> Nie mogę.
<laughs> Zróbmy tego barona.
Szybko! Szybko!
Jak on powiedział, to robimy.
Robimy barona! W niego! W niego! W niego! Dobrze, dobrze! Artyleria! Tam, szybko, w tamtym kierunku! O, idą, idą, Niemcy idą! Halo?
Ej, co jest?
O Jezu!
Ej, dobra, <laughs> Rudy, musisz zacząć coś robić.
Nie mogę! Chcę zostać dowódcą! Fuck, dobra.
No.
A summoner has disconnected. Defeat.